Elo widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku już jesteśmy na Frankowicach, powiecie, że już wróciliśmy. Zostawcie lajka, suba, za niedługo siedemset. I widzowie, wrócił, wróciła pewna postać na Frankowice, której nie było na odcinkach z Frankowic, ale były, więc możecie wiedzieć, kto to jest. To jest... Lecimy do domku, tylko umrę. Nie, nie umrę. To jest Lusia jako Steve, bo jej się skin nie wczytuje.
O, o.
To jest Steve z garniturem. Lusia, co powiedz widzom o zostawieniu lajków i subów?
Witam was. No, na początku, no, no, wszystkich was witam. Bardzo dobrze was widzieć i ogólnie, no, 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 niestety, no, nie mam teraz skina swojego, ale pamiętajcie.
Co się stanie, jak nie zostawią lajków i subów? Co się, Lusia, może stać?
Słuchajcie, jesteśmy tak, Franek prawie, do, już prawie jest tak blisko siedemset subskrypcji, już prawie wbija dosłownie.
No. Aha. I co zrobisz im? Co im możesz zrobić, jak nie zrobią?
Jeśli nie zasubskrybujecie teraz, spodziewajcie się mnie. Tak o.
<laughs> Jak to wygląda, no, widzowie? No to widzowie, uważajcie na Lusię, ona jest groźna.
<laughs>
Patrzcie, patrzcie, jak lata tron.
No, e, uważaj, dlatego ja, ja proponuję zostawić lajka i suba, tak jakby, no, no jeżeli się nie, nie chcecie się ze mną liczyć, prawda?
No ja bym jej nie ufał. Co ty budowałaś u góry? Co ty tam zrobiłaś, Lusia? Po pierwszy raz to widzę.
No zapraszam cię tutaj, zapraszam cię tutaj na No to jest taki balkon bardzo fajny, zapraszam cię, zobacz, jak tutaj bardzo fajnie te...
Zrobiłaś takie drugie pięterko, takie małe. Ładny ten taki mini domek taki ala, co nie?
No, tak, tak, no.
A widz, a znaczy, Lusia, ty nie jesteś widzem, ale Lusia, czy wiesz, że jest nowy wieżowiec Szalkera i ratusz na Frankowicach?
No. Serio?
Ja też coś wybudowałem. Masz, masz dwie fajerwerki i lecimy.
Serio? Dzięki.
Uj, o Jezu, jak pioruny walą, widzowie, jaka zła pogoda.
O.
Widzicie, widzowie, ratusz i wieżowiec Szalkera. Bo na poprzednim odcinku tym beaconem się teleportowaliśmy na Frankowice.
O.
Więc lecimy. Tak wygląda od dołu, Lusia. I wchodzimy.
No, nieźle, nieźle.
Mamy tutaj kasę.
A tutaj są jakieś buty.
E, tak, e, musi się założyć, e, bo jak, jak się szkło rozbije i trafisz do szalkera, to wiesz, że on cię do góry daje, a to sprawia, że nie dostajesz fall damage'u.
Dobra.
Zacznijmy od samej góry.
O, ale to jest szybkie.
No. I widzowie, zostawcie dla nas lajka, nie dlatego też, że Lusia może was zjeść, tylko też dlatego, że nagrywamy to drugi raz, już nie mamy sił życiowych. Więc widzowie,
No, bo no, no, coś się z nagraniem zbagowało i...
no tak. Tutaj na dole mamy magazyn, bo to będzie można kupować tu szalkery, że e, różnego kolorku. Później patrzcie, tu jest najlepsze, tu są szalkery różne, a tutaj też są. Tu są puste, ale wiecie, widzę, że na tym bloku mogą się zrespić szalkery, to jest taka ciekawa ciekawostka. A na samym dole widzieliście już. No to teraz lecimy do ratusza, który jest według mnie dużo ciekawszą rzeczą, co nie?
Tak, lecimy.
Lecimy, Lusia. Tylko jak nie zostawiam lajka, bądź... Aha, nie, zostawiliśmy buty, buty trzeba odłożyć.
A!
Ale Lusia, nie bądź aż taka agresywna, jak nie zostawiam lajka.
<laughs>
Możesz im, możesz im odgryźć stópki, ale nie aż tak agresywnie, trochę łagodniej.
No, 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 słuchajcie, ale no taka prawda, no.
Użyj swoich, użyj swoich mniej ostrych zębów. Użyj swoich mniej ostrych zębów.
No, no, dobrze, ale no taka prawda, no lepiej zostawić suba dla...
Dobra. Tak wygląda, widzę, ratusz. Dla mnie on wyszedł mega ładnie.
O, jo, beacon.
No wiem, taki mega fajny. I patrz, Lusia. Tutaj mamy mapę Frankowic, siadaj.
O.
Czy jest... Znowu ci się z kim buguje. Czy jesteś gotowa na to, żeby nagrywać odcinki z Frankowic, bo cię nie było na Frankowicach? Czy jesteś na to gotowa?
Tak, jestem gotowa, jestem gotowa.
Przysięgasz na mapę Frankowic? Pró- Spróbuj tylko we mnie walnąć. Spróbuj!
<laughs>
Ząb za ząb, oko za oko. Dobra.
Okej, okej.
Na górze na razie nic nie ma, ale możemy wam pokazać, jak to wygląda.
No.
Tak.
Dobra.
Więc tu nic nie ma. I widzowie, Lusia wpadła na mądry pomysł wybudowania sklepu. Chodź, Lusia.
No, idę, idę.
<laughs> Widzę, sorry, przypomniało mi się coś.
No, no bo...
Wybudujemy sklep albo za tą górką, albo...
No, albo tutaj, albo, albo z tamtej strony, tam gdzieś jest ta ścieżka.
Tak, albo widzowie tutaj.
<laughs> O!
Tak, tutaj widzę, wybudujemy, bo tu taką ścieżkę zrobiłem. I Lusia, chcesz coś zrobić na koniec odcinka? O kurde, ale lagi. I tutaj wybudujemy. O! No i widzę, widzicie, jaka z niej koleżanka zabiła mnie. No i tyle. Subskrybuj kanał, bo inaczej...